Mówię ci, no masło jest, mówię ci, to jest masło jest, no bo kiedy patrzę na masło, nie mogę, muszę, muszę, muszę.
Zawsze pamiętaj o tym, pamiętaj o tym, zawsze kiedy ci mówię o tym, co się dzieje, pamiętaj, używaj masła. Dlatego mówię ci, pośpiesz się z tym wszystkim, co robisz, bo inaczej zabiję cię, jeżeli nie zjesz masła. T, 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 T.
T, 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 bo to jest masło, na które patrzę. Widzę masło, no i jest masło, widzę masło, widzę masło, to masło, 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 masło jest wszędzie.
To jest twoja sprawa, żeby być wielkim masłem, dlatego powtarzam ci, żryj masło z tostem i tyle.
Ty, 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 masełko, ko, ko, te, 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 teraz,
Bo jest bardzo pyszne.
No bo mówię ci, jedz je, bo nie zje, no, jedz je, jedz je, ksia, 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 ksia.
Dlatego pamiętaj, żeby subskrybować nasz kanał, bo inaczej, jeżeli nie zjesz masła orzechowego, to cię zjem.